Widzowie, dzisiaj będziemy mieli specjalnego gościa. Uwaga.
Hi! Przedstawię ogólnie od razu, co ja robimy. Będziemy jedli fasolki wszystkich smaków. One są już ogólnie otwarte, bo zjedliśmy z parę. Ale spokojnie, dokończymy z wami.
Chyba z dwie.
Um, ogólnie chcę, żebyście to powąchali. <laughs> Powąchaj.
Śmierdzi gównem.
Ej, Norel. Tak, nieprzyjemnie.
Xboxik!
Mamy talerz, wysypujemy je.
Ale, ale nie za dużo, pamiętaj.
Wszystkie.
Wszystkie? Nie wiem, czy się śmieszne.
Tak.
Ja nas... Ej, wybieramy je na ślepo.
I tutaj mamy
Je wybieramy na ślepo.
dokładnie.
Ja je biorę pierwszy. Uwaga! Niebieski.
Czekaj, muszę przeczytać. E, niebieska guma balonowa albo pasta do zębów.
O, pasta też jest dobra.
Ale nie wiem, czy to jest, bo to jest po, po angielsku wszystko.
Pani taka. O, nie dobra.
No ale masz to zjeść całe do buzi, przynajmniej po, całe do buzi to pogryź. Puść tego z palców. <laughs> Całe do buzi pogryź.
Nie dobra.
Teraz ja. Trzymaj mi ten talerz.
Ej, miętowe.
Pasta do zębów.
A jakaś niedobra. Kurczakiem dotykałeś już brązowym, myślałem, że weźmiesz kubko. Ej, a mamy jednego specjalnego.
Ej, bo to śmierdzi trochę.
A mamy jednego specjalnego, wkładamy go tu.
To jest albo lukrecja, albo coś niedobrego. Dobra, próbuję.
Pomieszamy. Coś niedobrego masz. Gdzie? Co to było? Ej, Milena, ale zostawiłaś coś, masz jeszcze w buzi, czy nic? Co tam było?
Nie wiem, ale wiem, że to było ohydne.
Jak to smakowało?
Okropnie. Musiałam to popić.
Ostre, miętowe, niedobre.
Jak kupa, albo jak szyki.
Uwaga. To co, jeszcze po ostatnim razie, nie? Mamy po jednym, nie?
Tak, jeszcze.
Ale potem przeszłamy do was film, jedziemy chyba po sześć.
No, później będzie part dwa, ale jesteśmy jeszcze przed obiadem.
Uwaga. Potrzymaj mi tak. Ja nie chcę na pewno brązowego ani czarnego.
A ja się polecam czarny, bo byś spróbował czegoś nowego.
Dobra, to wezmę czarny.
Nie, nie, to nie jest.
Wziąłem już! Nie, dobra, nie, dobra.
To byś czarny.
Nie, weźmy losowy, no bo poszło.
O.
Dobra, czekaj, muszę przeczytać.
Taki mocno kremowy. Taki coś. Milena zapomniałaś pokazywać do kamery.
To są te. Jakie to są smaki? I don't know.
Uwaga. O, ale pachnie, śmierdzi. Śmierdzi.
Każda chyba śmierdzi.
O! Nie przegryzłem, ale wystarczy, że to włożysz do buzi.
Dobra. To ja tak dla kontentu
Flak.
wezmę ten albo ten, który mam wziąć.
Czarny.
Dobra, albo, albo to będzie Lukrecja, albo nie wiadomo co.
Czarny na końcu. Albo dwuja. <laughs> Albo kozy z nosa.
Otwórz mi to picie.
Dobra.
I mnie tak, na, tak na, nagrywaj mnie tak.
Albo hot chips. Albo hot chips challenge.
Dobra. Daj mnie to. Daj mnie to.
Ja tutaj stoję za kamerką, uwaga. Gotowa jesteś?
Trzy, dwa, jeden.
Lukrecja? O, ma taką minę, że niedobre.
Nie, to jest niedobre, ale to na pewno nie była lukrecja. To było takie miętowe, gorzkie i słodkie. Bo faktycznie to była lukrecja. To ja nie wiem.
Dobra.
Nie będziemy pokazywać tego, co jest na chusteczce, bo to po prostu jest ohydne, ale i tak to muszę popić.
Hmm.
Dobra.
No to co? My się z wami żegnamy, widzimy się ostatnim.
Dobra, to może jeszcze po jednym. Jeszcze po ostatnim razie i już później.
<laughs> Dobra. Milena.
To wybieraj, jaki chcesz. Dla kontentu?
O, to będzie dwuja.
Nie, dla kontentu bierz. Od razu bierz. Dla kontentu.
<laughs> Uwaga, czyste.
Co to jest?
Dobra.
<laughs> Kupa.
O, o, to nie pomaga.
Ej, to nie pomaga.
Aha.
I cały czas mam w buzi to czarne. Okropne.
To Lukrecja.
Nie, to czarne to na pewno nie była lukrecja. Dobra, trzymaj. Bo ja...
O, czekaj, bo ja muszę to zakręcić.
Dobra, bierzemy picie. Odkręcimy je sobie.
Fu.
Ała!
Milena, ja już chyba odpuszczam tej fasolę.
To.
Ej, a wiecie co ja chcę, żeby Milena dostała?
Gniłe jajko.
Dobra, to weźmiemy może coś takiego podobnego do zgniłego jaja.
O, tu może być popcorn albo gniłe jajo.
Bierzemy taki jasny różowy.
No to może by... O, nie wiem. W tym, w tym...
Śmierdzi.
Nie chcę. Milena, no czekaj.
Powąchaj.
W tym, w tym takim białym może być albo popcorn, albo nie wiem co, ale wiem, że może być...
Dobra, cicho, bo ja mam różowy.
Milena, co to jest? Popcorn?
Guma balonowa.
Co tu Milena ma najlepsze?
Mm.
Ja cały czas mam jakieś...
Ale to jest dobre.
Dobra, widzowie, ja, ja się poświęcam ostatni i, i ty i nie i ja, dobra? Ja, ja tak zrobię na kontenty.
Ja jeszcze wezmę, ja biorę jeszcze jeden różowy.
Uwaga.
Dobre? Dobre.
I jesteśmy w domu.
To ja biorę jeszcze jeden różowy. Mam nadzieję, że to znowu będzie guma balonowa. I dobrze, że mam taką nadzieję. Bo mam znowu gumę balonową.
Ej, różowy, to ten taki wzięłaś?
Nie. Jaśniejszy.
Taki? Dobra, po ostatnim, ostatnim już nie ma.
Ale dobra. Ej, weź to.
Nie, ja biorę tam. Ostatnie, no ostatnie weź.
To ja biorę um, to.
O, ja biorę zielone.
Dobra. Albo jabłuszko to może być chyba.
Uwaga, i zaczynamy. Ej, ja też mam tego.
Trzy, dwa,
Milena, mamy, jak mamy te same na trzy, cztery. trzy, cztery.
trzy, cztery.
O, jabłko. O, gruszka. O, gruszeczka. Mm. A to nie dobre?
Chyba mięta.
Moja pyszniutka. Mm.
Idę to wyrzucić.
Mm.
I papa, papa kochani, Ola, ty się pożegnaj.
<laughs> Pa. Bye, bye. Widzimy się na part dwa. Pum. Halo, co to nie zadziałało? Jeszcze raz. Pum. No dalej, no co się stało, widzowie? Pum. No dalej, co się dzieje? Dalej, naprawdę, czemu to nam się dzieje? No ale ja tak rękę się trzymam. Pum. No.